Drużynę Falubazu wspiera firma Marvis. Regeneracja filtrów D P F F A P.
Cześć, z tej strony Damian Pawliczak. Jesteśmy na zgrupowaniu w Świnoujściu i jak widać za mną chłopaki trenują. Trenujemy trzy razy w tygodniu, dziennie, także jest co robić. Podoba mi się tutaj bardzo dobrze, mimo że ciepła może nie ma, ale, ale jest, jest morze, także plaża, można iść się poopalać, a tak całkiem serio to trenujemy i czekamy, jak wrócimy na lepszą pogodę, aby wyjechać jak na, na tor.
Codziennie rano spotykamy się na rozruchu przed śniadaniem. Później śniadanko, drugi trening e, koło dziesiątej, e, następnie obiad. Kolejny trening e, po południu, e, hala, e, zewnątrz, e, czy, czy mamy też aerobik na przykład na, na hotelu, e, w hotelu na, na miejscu, więc e, cały czas aktywnie. W razie jakichś kontuzji, bo tych treningów jest dużo, mamy też e, strefę fizjoterapii, rehabilitacji, więc można się wybrać, jeżeli ktoś potrzebuje, także pozytywnie.
Podoba mi się nad polskim morzem, jest naprawdę wysoka piłka. Jest naprawdę e, bardzo ładna plaża, piękne morze, troszkę zimne, <laughs> bo, bo nie ten okres tutaj letni, ale jest to świetne miejsce, żeby się tutaj fajnie zintegrować z drużyną, przygotować i możemy korzystać z takiej pięknej sali tutaj, także e, mi na obozie się podoba.
W górach było fajnie, e, chociaż i tak nie mieliśmy okazji jeździć na desce ani na nartach, bo warunki na to nie pozwalały. Także no, moim zdaniem tutaj jest lepszy obóz.
Wideorejestratory dwadzieścia cztery kropka p l. Tylko sprawdzone kamery samochodowe, sportowe, akcesoria.